Rozmowa poranka.
W rozmowie poranka naszym gościem jest dzisiaj pan Tomáš Forró, słowacki reporter wojenny. Chyba można tak powiedzieć, że wojenny, prawda?
Można powiedzieć wojenny, chociaż ja bardziej lubię określenie reporter kryzysów albo po prostu reporter zajmujący się kryzysami, bo wojna to też kryzys i to nie jest jedyny rodzaj takich sytuacji, w których się dzieją rzeczy, które są właśnie jakby obiektem mojego zainteresowania, chociaż oczywiście wojna jest jeden z najbardziej brutalnych z nich.
Jeżeli o kryzysach mowa, no to trudno nie mówić o kryzysie w kontekście Ukrainy. Tam cały czas toczy się brutalna wojna, o której być może czasami zapominamy. Pan spędził tam wiele dni, wiele tygodni. Jak obecnie wygląda sytuacja?
Momentalnie, jak wiemy, wszystko się koncentruje na południu kraju, na tak zwanym południowym kierunku. Można powiedzieć, że skoro już nadchodzi zima i opada wegetacja, to jest bardzo ważne, bo wegetacja do tej pory przedstawia jakiś rodzaj ukrycia dla jednostek, głównie atakujących, tak samo dla rosyjskich oczywiście, ale głównie dla atakujących, dlatego że kiedy się potrzebują zmieniać pozycję, to się na południu dzieje wzdłuż takich gajów, gaików przy polach i te wszystkie miejsca są w tym momencie odkryte, więc jest pewnego rodzaju zatrzymanie albo nie, powiem to może inaczej, że nie oczekuję, że do końca roku się staną jeszcze jakieś większe zmiany, chociaż w kierunku Chersoniu się starają Ukraińcy po lewej stronie Dnipra sforsować rosyjskie pozycje, no, ale jak rozmawiałem z samymi żołnierzami, to nie wygląda to zupełnie optymistycznie.
No właśnie, co stało się z tą wiosenną ofensywą, o której tyle się mówiło, na którą tak bardzo liczyliśmy?
Niestety pokazuje się, że Rosjanie się na nią bardzo dobrze przygotowali. Fortyfikacje są naprawdę zrobione bardzo głęboko do ich terytorium, więc Ukraińcom, nawet jak im się udało przełamać kilka pierwszych kilometrów właściwie tych pierwszych obronnych pozycji, to Rosjanie tam mieli przygotowane następne, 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 więc to kosztowało bardzo dużo ludzkich żyć, bardzo dużo zachodniego sprzętu drogiego i cennego i te postępy są bardzo małe. Ja byłem w tym miejscu, tutaj rozmawiamy o kierunku na Tokmak, na miasto Tokmak, które jest ważnym ośrodkiem logistycznym Rosjan, który się starają Ukraińcy do końca roku sforsować. I to jest właściwie taki przyczółek, który ma może 5 kilometrów i to jest wszystko, co im się udało za 4 miesiące, za naprawdę bardzo dużą cenę krwi uzyskać.
No właśnie, mówiło się o odbiciu Krymu, a teraz mówimy właściwie o takich ośrodkach, o których nigdy wcześniej przed wojną nie słyszeliśmy, prawda?
No niestety, to jest właśnie jakby ta rzeczywistość wojny. My możemy planować, możemy mieć świetny plan, ale potem w rzeczywistości to się pokaże, jak to jest. I to ja nie myślę, że to jest jakiś klęską, ale jakimś błędem Ukraińców. Po prostu oni próbowali, robią najlepsze, co mogą. Ja, jak mówiłem, byłem w tym przyczółku, wiem, jak to tam wygląda. To jest miejsce wyjątkowo brutalne, gdzie jest właściwie ono jest pod kontrolą Ukrainy, ale cały czas każdy cal jest bombardowany przez Rosjan i tam zrobić jakikolwiek przełom jest, ja myślę, że prawie niemożliwe. Nie umiem sobie wyobrazić.
Dużo się mówiło w Polsce przynajmniej o tym, że Ukraińcy mają jedną szansę na taką gigantyczną ofensywę, bo potem już Zachód trochę zmęczy się tą pomocą, tej broni może nie być już tak dużo. No to jaki jest teraz ten plan B?
Trudno mówić o jakimś planie B. To jest w tym momencie to zaczyna być, albo właściwie to już jest na pełnych obrotach tak zwana wojna na wykończenie przeciwnika, na wykończenie jego środków, jego zasobów, jego siły ludzkiej. Jak tego rodzaju konflikt jest wyjątkowo brutalny, to już nie mówię tylko o ludzkich życiach, ale też o przemyśle, o gospodarce. I to będzie miało bardzo duży, duży wpływ na funkcjonowanie samej Ukrainy i Zachodu, bo jeżeli ta wojna będzie trwała na przykład kilku lat, to mówię naprawdę o olbrzymich środkach, które będzie trzeba tam poświęcić. Nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek jest w stanie w tym momencie odpowiedzieć na to pytanie, że jak to się całe zakończy, czy znajdzie jakiś plan B, inny sposób podejścia, który się to uda w miarę szybko rozwiązać. Ja się obawiam, że tego rodzaju pomysły się już skończyły na tym momencie.
A jak będzie wyglądała zima? Bo wiemy, że ta zima też była niesamowicie brutalna również ze strony Rosjan, ataki na te kluczowe punkty przesyłające również prąd. Czy już teraz mówi się o tym, że znowu Rosjanie będą powtarzać te manewry i czy już teraz szykujemy się na naprawdę trudne kilka miesięcy?
Dokładnie. Od chyba początku października zauważyliśmy pomniejszoną ilość rosyjskich ataków rakietowych i dronów i to znaczyło tylko jedną rzecz, to, że one sobie oszczędzają i zbierają na moment, kiedy zacznie być naprawdę chłodno, kiedy niszczenie krytycznej infrastruktury naprawdę zacznie zagrażać życiu ludziom w dużych miastach, w dużych aglomeracjach. I to się dzieje, tak jak pan powiedział, poprzednia zima była brutalna, ale ja się obawiam, że ta zima może być jeszcze brutalniejsza. Jedyna rzecz, której widzę nadzieję, jest to, że i Ukraińcy, i my, ich zachodni partnerzy, już wiemy, jak to będzie mniej więcej wyglądać. Mamy o tym wyobrażenie i możemy się na to przygotować, możemy ich na to przygotować, możemy im w tym pomagać i że to będzie wszystko przebiegało dużo sprawniej, bo w poprzednim roku, kiedy się zaczęły pierwsze rakietowe ataki w październiku, to trwało chyba 2-3 miesiące, dopóki wszyscy się zorientowaliśmy się, że trzeba tam zacząć nosić piecyki gazowe, generatory prądu i tak dalej. Teraz to już wszyscy wiemy i nad tym pracujemy i dużo organizacji właśnie to teraz w tym momencie robi.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o słowacki rząd? Wiemy, że niedawno zmieniła się u państwa władza, tak jak zresztą u nas. Natomiast dużo mówi się o tym, że no, ten słowacki premier, ten nowy, stary premier niekoniecznie jest skłonny pomagać Ukrainie. Niektórzy mówią nawet, że jest no, po prostu prorosyjski. Jak to wygląda?
Myślę, że mentalnie u niego takiego rodzaju przejście na tą stronę prorosyjską, ono rzeczywiście miało miejsce, ale Fico jest pierwszorzędnie to jest polityk, który bardzo dobrze zawsze odczuwał, jaki jest trend, w jaki sposób można apelować, mobilizować wyborców i jaki rodzaj wyborców, i cały ten medialny szum wokół niego, to była bardzo, bardzo skoncentrowana kampania przedwyborcza na pewien rodzaj wyborców, którzy właśnie na takie rzeczy na Słowacji słuchają. Ich nie jest tak mało niestety, prorosyjskich ludzi, przynajmniej w jakiś sposób po cichu albo jakoś nie bardzo to pokazują, ale niektórzy to pokazują i bardzo, ale to, co jest jakby, jest tutaj nadzieja, że to nie będzie w tej rzeczywistości wyglądać tak źle z tym rządem, jest to, że na razie Fico dużo mówi o tym, jak nie trzeba już pomagać Ukrainie, jak się trzeba zbliżać z Rosją, ale zawsze, kiedy przychodzi na ważne decyzje, to na razie zawsze robi tak, jak robi cały Zachód, cały cywilizowany świat. Więc ja mam nadzieję, że chociaż to nie jest zupełnie chlubne, ale przynajmniej w ten sposób, że to będzie działać i nadal, że się naprawdę nie posunie do realizowania jakiejś przeciwko ukraińskiej albo prorosyjskiej polityki w Słowacji. To by miało fatalne do konsekwencje dla naszej reputacji w Europie.
No właśnie. No właśnie, jak pan tak szerzej się zapatruje na to, no bo tu właśnie z Katowic kilka dni temu kolejne 3 karetki do Lwowa wyjechały, to pokazuje, że jeszcze gdzieś tam o tej Ukrainie nie zapominamy. Nie zapomnimy jako szeroko rozumiany Zachód?
To jest tak samo także trudne pytanie, na które nie potrafię odpowiedzieć. Mam nadzieję, że nie. To jest jakby, jest tutaj też taki jakby troszkę zmiana od takiego bardzo gorącego popierania Ukrainy bezkrytycznego, jakie się zaczęło w pierwszych miesiącach inwazji. Dzisiaj się to dzieje może bardziej spokojnie, stwarzają się też konflikty między, na przykład jak widzieliśmy, między Polską i Ukrainą w różnych kwestiach, ale ważne jest, że te podstawowe wartości, podstawowa pomoc, że ona nie będzie wstrząsnięta żadnymi jakimś tam rozbieżnością polityki albo zmianą jakimś tymczasowych priorytetów. To jest bardzo ważne, żeby to się nie działo, ale myślę, że ważne jest też to, że do tego stosunku między Ukrainą i Zachodem przyszło więcej takiej trzeźwości, że to już nie jest powtarzanie tej narracji, że bo Ukraina jest bohaterem, ona walczy za nas. To wszyscy wiemy i tego nie trzeba już cały czas mówić. Trzeba z Ukrainą rozmawiać spokojnie o tym, co potrzebują, ale i o problemach, które istnieją w Ukrainie i które były też w pierwszych miesiącach tej wojny w jakiś sposób przemijane.
Pan dużo pisze nie tylko o tej wielkiej polityce, ale również o indywidualnych historiach, które przecież od 2014 roku Dzieją się w Ukrainie. Jak teraz ci ludzie sobie radzą, no już w obliczu niemalże 2 lat wojny?
Ta wojna się stała już dla nich taką nową normalnością, że myślę, że jeżeli mówię na przykład o żołnierzach, oni już czasami w jakiś sposób zapominają albo wypierają się tego normalnego życia, jakiego mieli. Oczywiście o nim śnią, ale to już wszystko trwa za długo. I cywile tak samo, się po prostu się w jakiś sposób do tego przyzwyczaiły. To jest jakiś rodzaj mentalnej obrony ludzkiego mózgu, że kiedy jest takiej okropnej sytuacji, to się do niej zaczyna dostosowywać, bo inaczej by to psychicznie nie wytrzymał, tak? Więc tak jak mówiłem, że w poprzednim roku w październiku i listopadzie byliśmy przerażeni tym, jak tam ludzie będą umierać w chłodzie i w ciemnościach po atakach rosyjskich na krytyczną infrastrukturę, a dzisiaj to dla tych ludzi jest normalność. Po prostu wiedzą, że pewnie za miesiąc, za dwa zaczną znów, przestanie działać prąd na jakiś czas, że nie będzie może wody, że nie będzie ciepła. Ludzie sobie budują różnego rodzaju piecyki, nawet w blokach, co wygląda okropnie, kiedy widzimy, że z każdej kuchni się dymi, ale to właśnie ludziom pomaga przeżyć. I to te sposoby wyrównywania się z tą sytuacją po prostu Ukraińcy znaleźli. Ja jestem pewien, że dają radę.
To już tak zupełnie na koniec. Przez pana książki oczywiście przeziera ten brutalizm wojny, ale nawet w tych najgorszych sytuacjach gdzieś tam zawsze rodzi się nadzieja. To gdzie teraz pan tej nadziei w Ukrainie upatruje?
Upatruję w człowieczeństwu, w małych odbłyskach człowieczeństwa, w codzienności. Nie widzę za bardzo końca tej wojny, niestety, ale mam nadzieję, że ludzie sobie dadzą radę i widzę i jestem pewien tego, że taka ludzkość nie traci ani z ofiar, ani z tych, którzy tam cierpią, którzy tam walczą, że kiedykolwiek się ta wojna skończy, w jakikolwiek sposób się skończy, jak się skończy, bo ona się skończy, to ta ludzkość po prostu wyjdzie znów na powierzchnię i daje szans, że Ukraina będzie raz znów normalnym, szczęśliwym państwem.
Tomáš Forró, słowacki reporter wojenny, był gościem Radia eM. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.